Dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób dodać przejście porównujące dwa klipy wideo, dzięki którym możesz zaprezentować efekty swojej pracy zrobione właśnie w DaVinci Resolve. Więc tak, potrzebujemy dwóch klipów. Pierwszy klip jest już wstępnie przeze mnie klipem pokolorowanym, gdzie został zrobiony color grading. Drugi klip jest to materiał surowy, w tym przypadku z kamery Blackmagic. I tak, ja robię to najszybciej w ten sposób, że sprawdzam, jaką długość ma cały klip. W tym przypadku jest to 15 sekund, 11 klatek, czyli 7 sekund, 18 klatek. Znajdziemy sobie połowę. Używamy Ctrl lub Command B, żeby przeciąć materiał na pół. I usuwamy po jednym klipie. Pierwszy klip będzie to klip niepokolorowany. Chcemy, żeby najpierw był niepokolorowany, potem pokolorowany, czyli usuwamy na ukos. Mamy niepokolorowany, pokolorowany i przechodzimy do zakładki efektów. Tutaj wyszukujemy sobie Edge Wipe, przeciągamy na środek. Możemy się też troszkę zbliżyć. Wchodzimy w to przejście, tu mamy Transition. W Transition zmieniamy kąt na 90, żeby było w pionie i możemy ustawić sobie grubość tej granicy. Ja ustawię załóżmy 7. Widzicie, ładna biała, tu możemy sobie oczywiście edytować, jak tam będziemy kolor chcieli niebieski. Przyjmijmy, że biała jest dla mnie odpowiednia. Tu przeciągając za krawędź przejścia możemy wydłużyć sobie długość naszego przejścia. Ja bym chciał, żeby to było około 5 sekund. Jest równo 5 sekund. I tak wygląda gotowy efekt. Mam nadzieję, że materiał jest pomocny, że efekt jest bardzo szybki i prosty. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Proszę zasubskrybuj mój kanał, bo bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia. Hejka, cześć.